Wyposażyłem już statyw. Podczas spożywania tej pysznej potrawki mojej odniosę się swój oficjalny statement, bo wczoraj słyszałem Grześka Bardowskiego. Wrzucił odcinek. Kurwa, ręce mi opadły, wiecie. Ja nie wiem, czy to się śmiać, czy płakać. Nie. Za ten statyw to mogłem sobie lepszy kupić, bo to... Raul, que pasa? Ja muszę więcej się udzielać. Puścimy sobie odcinek Grześka Bardowskiego, który odniesiemy. Mam strasznie chore gardło i nie wiem, czy będę mógł mówić.
Złodzieje, nieroby na KRUS-ie, ciągniki za miliony. Jak wam źle, to się przebranżujcie. Nie był rolnikiem.
A może na głowę dam tą kamerę? Que pasa, Raul Escobar?
Jesteś uprzywilejowany, więc siedź cicho. Podatkowy raj wygląda. Proste. A rolnik? W rolnictwie wygląda to inaczej. Tutaj mam ziemię, płacę.
Jeżeli masz problem płacić za ziemię, to Ponury od ciebie odkupi tą ziemię. Fakt jest daleko, ale chętnie odkupię od ciebie. Będę ten podatek płacił, jak ci jest mordo ciężko. A ty zapierdalaj na etat, będziesz miał co miesiąc wypłatę. I nie będziesz musiał pić się, że ty kurwa podatek musisz za ziemię płacić. Jak ja słyszę podatek za ziemię, wiecie, jest wojna o hektary, o dzierżawy, o wszystko, a ten wyjeżdża z tekstem, że on musi podatek za ziemię płacić. Ogłoś, a sprzedasz tą ziemię albo wydzierżawisz. Inny normalny chłop, rolnik, bardzo chętnie od ciebie tą ziemię wydzierżawi albo i kupi i będzie se podatek płacił, będzie se pracował i nie będzie kurwa tak płakał jak ty.